Dzień dobry, dzień dobry. My właśnie wstaliśmy, jest przed ósmą, także wyczyn, że udało nam się w końcu wstać wcześniej. Mieliśmy plan, żeby o ósmej już być na stoku, ale <laughs> niezwykle ciężko jest ze wstaniem. Dzisiaj widzę, że są lekkie chmury, więc już nie będzie tak słonecznie, musimy się cieplej ubrać. I zaczynamy przygodę. Dzień trzeci.
Piękny widok z rana, dzisiaj minus dwa stopnie. Myśleliśmy, że będzie ciężka pogoda, ale okazało się, że będzie dopiero sypało od godziny osiemnastej, więc już nas nie powinno tam być.
Ale zobacz, wow! Widać tam na szczytach, nie wiem, teraz widać, że już tam przebija się słońce, widzisz to?
Tak, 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 tak.
Ja cię sola, ale przecież pół godziny temu nie było tego w ogóle.
Ja to chyba widziałem wcześniej.
Tak?
No, więc chyba jest okej.
No. Mega, Jezus. Nie no, trafiliśmy na taką piękną pogodę. Ogólnie w Szwajcarii pogoda jest średnia. Może też jest inaczej tutaj na tej południowej części, ale tam, gdzie my mieszkamy, no to jest... To często pada deszcz, jest zimno i jest ponuro. A tutaj po prostu pogoda jest <laughs> jak, jak z bajki, bo cały czas słonecznie i jest na pewno ciepło. Zauważyłam też, że dużo osób już prawdopodobnie wyjechało, bo to minął już ten okres sylwestrowy. Jest dzisiaj drugi dzień, drugi styczeń, <laughs> więc tutaj w Szwajcarii jest tak, że jest pierwszy i drugi styczeń ustawowo wolnymi dniami od pracy, więc wydaje mi się, że ludzie po prostu dzisiaj już wyjeżdżają. Widzę, że jest o wiele bardziej pusto w okolicy. Zobaczymy, jak będzie na stokach, bo wczoraj było rzeczywiście no, sporo ludzi. W sensie tutaj też dużo osób potrafi jeździć i potrafi zna tą kulturę jazdy. Więc ja, jako taka osoba z podstawowymi umiejętnościami, dałam radę, pomimo tego, że dużo osób koło mnie jeździło. Mam, mam nadzieję, że dzisiaj będzie troszeczkę mniej ludzi, też jest większy komfort dla jazdy, szczególnie dla mnie, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Sobie takie soczki, bo chłopaki poszli zmienić sprzęt, wypożyczyć nowy, a my wzięliśmy sobie pyszny soczek peanut butter.
Wracamy już pod wyciąg. Mam nadzieję, że chłopaki już wypożyczyli sprzęt i możemy ruszać w górę. Także dzień zapowiada się jak na razie spoko, bo...
Let's go!
<laughs> No bo jest wcześnie, więc zaczęliśmy jak ranne ptaszki, prawda?
Bardzo, bardzo.
<laughs>
Pogoda dzisiaj jednak dopisuje, miało być słabo, a jest super. Yy, Mamy taką nowy sprzęt, który będziemy testować zaraz z górki i będzie dobrze.
No dzisiaj sobie tak będziemy tak szlifować technikę. No jest super. Ogólnie już nie ma takiego słoneczka, ale jesteśmy w centrum gór, w sensie w samym środku gór, wysoko. To jest jakby taka kotlina, gdzie jest spoko, tak?
Jest super. Jedziemy dalej.
Zobaczcie tylko ten widok. Ja ogólnie jestem dzisiaj na, na maksa zmęczona, ale jak ja widzę ten widok, to nie wierzę, że to widzę naprawdę. Na żywo jest pewnie milion razy bardziej widoczne to wszystko. Natomiast chciałam wam tak nagrać, pokazać, jak to wygląda. Taka perspektywa. Wow. Jedziemy? Woo! <laughs> Jest! Przejechałam już parę górek, jest superancko i mam nadzieję, że tak pozostanie. Już czuję tą technikę i powoli, powoli sobie to wszystko przypominam, ale teraz zobaczcie na ten widok! Jest naprawdę rewelacja. Ach, nie mogę uwierzyć, że tutaj jesteśmy. A ty?
Się na maksa podoba. Nie chciałbym stąd wracać.
Mi to samo, jest, mi jest tutaj tak fajnie, pomimo tego, że naprawdę my mamy ogólnie current na całą strefę, czyli około czterystu kilometrów zjazdów. Natomiast ja nawet nie chcę z tego korzystać, bo A, nie potrafię, <laughs> B, jest tak tutaj dobrze, że jest naprawdę super. To mi wystarczy. Mega jest. Pięknie, co?
Pięknie.
<laughs> I słoneczko, jedziemy dalej, jest cudownie. Pomimo tego, że troszeczkę się męczę, to myślę, że i tak jest super, prawda?
Jest bardzo fajnie.
Właśnie, jest bardzo fajnie i to nam wystarczy. Jesteśmy na prawie trzech tysiącach metrów nad poziomem morza. Jesteśmy prawie u szczytu. Przyjechaliśmy sobie do knajpy, ale już jest naprawdę zimno tutaj. Ja myślałam, że możemy chociaż usiąść na zewnątrz, ale ta knajpa jest w kształcie iglo, czyli tylko i wyłącznie można wejść do środka.
A tak właśnie wygląda ta knajpa. Czyli to jest tak, że tutaj jest zimno na maksa, dlatego y, tylko i wyłącznie można siedzieć w tym domku. Tutaj wjeżdżaliśmy. Ja oczywiście już tutaj przyjechałam bez nart. E, także Szymon będzie zjeżdżał, będzie próbował z czerwonej trasy zjechać. Natomiast ja zjadę sobie kolejką w dół, tam gdzie stawiam narty. Jest, w końcu siedzimy w naszym iglo. Okazało się, że kolejka była długa i czas oczekiwania nie było dwadzieścia minut, tylko dobre czterdzieści. Ale najważniejsze, że już siedzimy i zaraz sobie zjemy. Jakaś pani nas teraz zaczepiła, bo chyba zgubiła szalik, więc tutaj nic nie ma. No.
Ale mam go już w plecaku, nie mam zamiaru oddawać.
Szymon, co powiedziałeś?
Że mam go w plecaku, nie mam zamiaru oddawać. Koniec, wystarczy. Miała swoje pięć minut.
To jest tylko żart. Także e, teraz jedzonko, Szymon zjedzie zaraz, e, ja zjadę sobie kolejką, bo to nie jest dla mnie. Ja dzisiaj się najeździłam i poprawiłam swoje skille, także cieszysz się?
Cieszę się na maksa, jesteś kozak na nartach, naprawdę. Dobrze ci idzie, tak.
Tak? Tak, bo ja ogólnie cały czas się negatywnie oceniam, no ale lepiej tak niż w drugą stronę, prawda?
Of course.
Dokładnie.
Of course.
Także jak byliście w Verbier, to dajcie znać, czy też dla Was te skoki były trudne, bo ja słyszałam, że te skoki są ogólnie trudne i ciężkie, ale nie sądziłam, że one są naprawdę ekstremalne. Ja już czekam na kolejkę, reszta ekipy pojechała z nart zjechać, ja zostawiłam narty na dole, więc tak czy siak musiałabym zjechać gondolą. Czekam, jest tutaj ekstremalnie zimno i mam nadzieję, że zaraz będę mogła zjechać. Zjadę sobie jeszcze kolejną gondolą, a potem będę miała taki fajny trasę wzdłuż lasku, także sobie zjadę i tam gdzieś na dole się spotkamy. Także teraz trzy tysiące metrów nad poziomem morza oni zjeżdżają w dół, a ja sobie troszeczkę niżej zjadę. Okej, od momentu, kiedy powiedziałam, że już czekam na kolejkę, zaraz jadę, minęło około pół godziny i w tym mrozie czekałam i stałam na tą kolejkę. Nie wiem, czemu tak długo to trwało, no ale <laughs> jestem już przemarznięta, bo to jest bardzo mroźnie. W końcu zjeżdżam. No i są przemarznięte, ale całe szczęście, bo Szymon na mnie czeka na niższej stacji, więc już on mi już pomoże, zjedziemy sobie razem i być może jeszcze zjedziemy sobie taką traską wzdłuż lasku, żeby dojechać do Verbier, no i do domu. O nie. Jedziemy teraz taką... O Boże, to będzie taka huśtawka. Nie mam gdzie się trzymać. A! Nie jest taka huśtawka. O kurde, o nie, o nie!
Jezu, jak w dół zjeżdżamy. Masakra. O Boże, uff. Skończyło się.
Siema.
Jednak nie zjechaliśmy na nartach. No nie, to nie jest już dla nas. Idziemy sobie z pięknym widoczkiem i... I co? I już...
Pół trasy przeleciałeś, ja przeleciałem, potem poczekałem na Nati, zjeżdżamy sobie teraz na dół. Yy, I co? Jezus, i nie mamy siły, tak.
No idziemy się wygrzewać, bo jest naprawdę... Ja tam tak przemarzłam, te pół godziny tam stałam. Boże święty, ale już zjeżdżałam chyba ostatnim zjazdem, bo zjeżdżałam z obsługą restauracji, więc naprawdę to było już ostatki.
Obsługą.
Więc cieszę się, że udało mi się zjechać stamtąd, bo tam było masakra. Także aaa, jedziemy do domu!
Mam nadzieję, że widok chociaż wynagradza trochę to, że nie mamy o czym mówić.
Tak, dokładnie. Jesteśmy już zmęczeni. <laughs> Ale widoki są ładne, zobaczcie. Mm. Uwaga, kochani, mamy święta po raz drugi. Pada śnieg. Jest śnieżnie, jest pięknie. Widzę, że postawili choinkę w centrum. Przepiękna jest, więc zaraz pokażemy. Ale no, ja się czuję jak w bajce. A ty?
Jest super. Jest super, mamy minusową temperaturę. Yy, musi nam, musi nam na jutro dosypać śniegu, żebyśmy mieli po czym fajnie zjeżdżać.
Ale nie, nie czujemy tego w sumie. No, może być jutro ciężki warunek, co? Co myślisz?
Może być fajny, tak myślę.
Fajne?
No.
Okej. Zobaczymy. E, zmierzamy do knajpki. Mam nadzieję, że będzie fajnie, bo mamy dużo energii dzisiaj. Pomimo tego, że byliśmy zmęczeni, to mam nadzieję, że się fajnie pobawimy.
I to zaraz.
Przyszła zima! Mamy święta po raz drugi, prawda?
Tak, dokładnie.
Nie, ty, Marta, w sumie w Polsce nie miałaś śniegu.
Nie, nie miało, nie było śniegu w Polsce u nas.
Więc u nas jest po raz drugi, ponieważ w Szwajcarii była przez całe święta padał śnieg, więc do mnie rodzina przyjechała, więc mieliśmy naprawdę bajeczne święta. A teraz jesteśmy na Sylwestrze i, i ciebie <laughs> spotkały święta.
No, fajnie, że chociaż ja się załapałam na święta.
Tu słuchajcie, nie wiem, o co chodzi, ale chyba jest jakiś <laughs> pokaz mody w hotelu. No, także taka wystawka jest. Jakbyście chcieli na przykład coś sobie zakupić, to hotel zaprasza was do zakupu. <laughs> A na wprost choineczka. Nie, no, ale ogólnie choinka jest przepiękna, naprawdę. Jest bardzo duża i robi wrażenie. A obok widzowie. <laughs> Uważam, że to troszeczkę śmieszne. Co, co sądzicie o tym? Święta ponownie, słuchajcie, nie musiał minąć rok czasu, żebyśmy ponownie spotkali się z choinką. Boże, ale jest pięknie. Cudownie. Nie wiem, ja ogólnie jak minęły święta, to automatycznie przestałam czuć ten, ten vibe świąteczny, ale w momencie, kiedy jestem tutaj, poczułam ponownie ten, ten sam klimat. Naprawdę jest cudownie. Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich. Dzień czwarty, dla nas ostatni dzień na stoku. Zobaczcie, jaką mamy magiczną zimę. Za mną jest śnieżnie, z śniegu spadło bardzo dużo w ciągu nocy, więc mam nadzieję, że na stoku warunki będą ok. Zobaczcie sami, jak wyglądają te choinki. Jak w takiej krainie bajecznej. Zobaczcie, jak te góry dzisiaj wyglądają. Wow. A tutaj w tej kotlinie znajduje się całe miasteczko Verbier. Dodatkowo wydaje mi się, że z boku lub wzdłuż tego miasteczka również znajdują się inne miejscowości. Natomiast zobaczcie, jak te, ta zabudowa, jak to wszystko wygląda. Wszystko w jednym stylu. Uważam, że to jest bardzo fajne, bo efekt finalny jest fenomenalnie, fenomenalnie to wygląda. Ślicznie. Widzę, że już słoneczko wychodzi, także lecimy. Szymon?
Śnieg posypał. Śnieg posypał trochę. Idziemy znowu na autobus. Mam nadzieję, że wyglądam dobrze.
Idziemy znowu. Dzień jak co dzień, co?
Idziemy znowu pod górę.
A, przejazd!
On chyba trochę odśnieża, tak mi się wydaje.
Ale odśnieża nam drogę.
Sypie. Więc miło z jego strony.
Miło, prawda?
Tak. Jest z nami Błażej.
Gotowi, kochani?
Tak. To jest właśnie nasz autobus, który nam ucieka.
O nie, nasz autobus. No i...
Tutaj.
Pa!
Prawie tu.
Nara!
No nic, poczekamy. Masz jeszcze rękawiczki. Nie ma się teraz co śpieszyć na górę.
Nie ma?
Nie ma.
Okej.
Przygodo trwaj. <laughs> Chyba już dzisiaj jest ciężko, co?
No jest jak, jak co dzień. Codziennie jest ciężko, ale musi być ciężko, żeby było fajnie. Więc jest super.
Mhm, ale szczerze, ja, mi się bardzo podoba teraz, jak jest tak śnieżnie, bo ten śnieg robi taką magię, że mi się jeszcze bardziej chce zjeżdżać, pomimo tego, że mnie bardzo piszczele bolą. A ciebie?
Ym, ja dopiero jak się wepnę, to będę mógł określić, co mnie boli, bo teraz to mnie nie boli nic, jak codziennie, ale tylko jak wjeżdżam na szczyt, to no mam lipę wtedy.
Co?
Wtedy się okazuje, co mi się dzieje tak naprawdę.
No, także tak to jest, jak nie jeździ się za często, ale przynajmniej jesteśmy, tak, próbujemy i przynajmniej jesteśmy w kozak miejscu.
Tak. Ale próbujemy. Walczymy.
No bo to miejsce naprawdę jest rewelacyjne.
Ja patrz po...
<laughs> Super zabawa. Yes! Już po jedzonku.
Siema!
Co to było?
Wracamy, wracamy do gry, wracamy do gry.
Wracam do...
Dziewczyny trochę podjadły. Wracamy do gry, jedziemy jeszcze na jakieś parę mocnych zjazdów, bo dzisiaj ostatni dzień jesteśmy. I postanowiliśmy, że wykorzystamy go do końca, więc ściągną nas stąd helikopterem. Nara.
No
Dobra, jeden z ostatnich zjazdów yy, pierwszego sezonu offroadem w Verbier.
Offroadem.
Yy, jest super. No mam nadzieję, że widać to po filmikach i po tych górach, które widzimy. I chciałbym teraz oddać głos mojej serdecznej koleżance Marcie.
Dlaczego ostatni w ogóle zjazd off-road? Jedziemy cały czas. Teraz jedziemy na prawą stronę, jeszcze tam nie byliśmy. Tam jest totalny puch. Więc zobaczymy, co tam będzie. Widziałyśmy z jak koleś jeden się tam wywrócił, tylko głowę mu było widać w śniegu, nic więcej.
Tak, sam kask w sumie, no.
Tak.
A ja jadę sobie standardową trasą, także widzimy się na dole, tak?
Więc
Bye.
Bye! Maria, ja jestem tak zmęczona, że naprawdę czuję każdą kość w nogach, ale jedzie mi zarypiaście. Szymonowi udało się dzisiaj nagrać jakiś tam kawałek mojego zjazdu i nie wiem, jakoś cieszę się bardzo, że czuję się, że w tamtym roku to po prostu w ogóle nie potrafiłam jeździć, porównując do tego, co teraz aktualnie jak jeżdżę. A w Polsce na stokach to w ogóle polskie stoki to są lightowe. Dajcie znać, czy jeździcie na nartach, bo uważam, że w Polsce są bardzo średnie stoki. W sensie może nie, że średnie, ale dla takich bardzo początkujących osób. Więc ja w Polsce, nie wiem, w Zakopanem, gdzie my byliśmy? E...
Zielona Góra, Czarna Góra.
Nie, nie, w Zakopanem, ale w którym, na, na którym stoku byliśmy?
Oj, nie, nie przypomnę sobie teraz. No próbowka jak Białka Tatrzańska.
E, Białce, Białce Tatrzańskiej. Ja myślałam, że tam jest wow, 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 ale wielki skok. Nie, tutaj to jest po prostu przepaść. Wiadomo, że to też nie ma co porównać, bo to są Alpy, to jest lodowiec. Ale mi chodzi też o trudność. Na przykład tutaj jest niebieska trasa, ale jest bardzo trudno. Tam są dużo mult i na przykład na górze mieliśmy same multy i ja musiałam tak cały czas przejeżdżać. Ja bym to porównała do trasy, nie wiem, niebieskiej u nas w Polsce. E, Boże, Boże, czerwonej, tak? <laughs> To znak, że już jestem zmęczona, ale cieszę się bardzo, że, że tak właśnie dzisiaj spędziliśmy ten dzień. Szkoda, żałuję, że jeszcze jutro nie jeździmy na nartach, bo, bo już się dzisiaj fajnie sprawiłam.
Zawsze będzie tego jednego dnia brakowało. Pojutrze byś powiedziała to samo, że a jak tak już jeździłam, taka jestem wypoczęta, to może jeszcze, ale niestety.
No tak. No tak. No ale to nieważne. Najważniejsze zaraz odpoczywamy i zaraz jedziemy dalej.
Tak. I zaraz wyjeżdżamy znowu w takie góry pewnie, więc to jeszcze moment.
Dokładnie.
Do zaraz.
Zobaczcie, jaki piesek. Normalnie to jest takie piękne, bo to jest bardzo dużo ludzi, którzy posiadają pieski i oni chodzą z tymi pieskami w góry, te pieski się tak bardzo cieszą. Widzicie, jak on ma ogon do, ogonek do góry postawiony. Naprawdę się cieszy. E, widzę, że ten akurat nie ma ubranka, ale być może, no nie wiem, też jest może przyzwyczajony do takich tras, ale generalnie dużo, dużo osób chodzi tutaj z pieskami w takie trasy. Też są takie trasy biegowe. E, I dużo właśnie osób ma przypiętą taką smycz e, wokół swojego pasa. No i ten piesek sobie wędruje razem z ich właścicielami. Też nie Marta wczoraj, tak, wczoraj e, widziała pana, który zjeżdżał na nartach z pieskiem. To też było bardzo, no bardzo fajne. Ja na przykład takiego czegoś jeszcze nigdy nie widziałam na własne oczy. Ale zobaczcie na ten widok, jest petarda. Bosko, co? Mega jest. Jest y, naprawdę w jak jakimś, y, nie wiem, jakimś filmie po prostu. Jest przebosko, naprawdę. Jedziemy dalej.
I czas się żegnać z tym pięknym miejscem. Jest to tak magicznie jak na zdjęciach, więc jeżeli ch- chcielibyście przyjechać do Szwajcarii, a szczególnie w góry i na narty, no to z całego serca Wam polecam Verbier. Jednak dla osób, które naprawdę dobrze jeżdżą na nartach, bo dla osób, które tak jeżdżą w porządku albo podstawowo, to na start nie polecam, no bo to jest naprawdę ciężko. Tak czy siak jest naprawdę super. Żegnam Was i do usłyszenia jutro. Pa! My już się wymeldowaliśmy. Teraz tylko idę zanieść klucze do biura. I co? Jedziemy jeszcze na górę, na pierwszy stop tej gondoli. Idziemy sobie jeszcze popatrzeć na ostatnie widoki, porobić jakieś zdjęcia, coś zjeść. No i wracamy, ruszamy. Zobaczcie za mną, jakie to są piękne widoki. Cudownie jest tutaj naprawdę. Trochę mi szkoda, że już wracamy, ale już jesteśmy tak przemęczeni wszyscy, że naprawdę, no myślę, że dzisiaj już każdemu byłoby ciężko jeździć na nartach. Także nasza przygoda dobiega końca. Jeszcze szybki shopping przed wyjazdem. Idziemy teraz do Monclera posprawdzać kurtki, bo bardzo spodobały nam się takie, które widziałyśmy na stoku, więc może zobaczymy je w sklepie, więc trzymajcie kciuki.
Szymon, już jesteś pewien, jakie chcesz narty kupić na przyszły sezon?
Tak, po tym wszystkim. Nie, właściwie już będę je może szukał w tym sezonie.
W tym sezonie?
Bo tak mi się spodobały, są takie leciutkie i tak się świetnie na nich jeździ, że nie chcę już nic innego.
A powiedz jakie?
No Black Crowsy albo Faction. Więc
No, to jest, okazało się, że to jest najlepsza firma, jeżeli chodzi o narty. Takie freeride'owe na offroad.
o narty, o takie freeride'owe.
Ja pozostaję przy moich, bo dla mnie są idealne. Natomiast jak już wtedy sobie bardziej podszkolę swoje umiejętności, no to wtedy już się przerzucę na te lepsze. Na ten moment moje mi wystarczą w zupełności. Zobaczcie, ile tam piesków huskich jest. Boże, ale słodziaki. Na maksa. Zapewne właściciel z nimi razem jeździ po górach. Super, naprawdę. Prześliczny widok. Mam nadzieję, że pieski są zadowolone.
Kochani, czas dobiegł końca, właśnie wyruszamy w trasę powrotną. Żegnamy się z tymi pięknymi górami. Zobaczcie, ostatni widok, jest przepięknie, pogoda nam cały wyjazd dopisała. Także mam nadzieję, że za rok powtórzymy ten wyjazd i będzie jeszcze lepiej niż w tym roku. Mam nadzieję, że super się oglądało i do zobaczenia niebawem. Pa!